Cześć wszystkim, witajcie serdecznie. Piątek, czyli tygodnia koniec i początek. 5 silników, o których nigdy nie wiedziałeś, czyli kontynuacja odcinka o 7 silnikach, których nigdy nie wiedzieliście. Obiecałem, że zrobię drugą serię, jeżeli tamta Wam się spodoba. Reakcje, kciuki w górę, rzeczy, o których nie wiedzieliście, były naprawdę fajne, a że z piątek są wakacje, uważam, że takie luźne tematy powinny być. Większa merytoryka uważam, że powinna być już od września. A jeżeli mowa o merytoryce, powiedzmy sobie tak, dziś jest piątek, niedziela, godzina 12:00. Co będzie? Samochód dla widzów, Mercedes. W niedzielę zaczynamy odcinkiem o 12, gdzie zaprezentujemy Wam już gotowego Mercedesa, ogłosimy konkurs i w przeciągu 2 tygodni ktoś z Was, czyli jeszcze w sierpniu, odjedzie ode mnie z garażu za darmo, za nic, z pięknym Mercedesem 190 odbudowanym, który teraz, no jest kocur, nie będę zdradzał, ale naprawdę wyszło bardzo fajnie. Zatem co, nie przeciągajmy i powiedzcie mi, kojarzycie taki kadr? Właśnie, tak wujo Łysy w 15 roku, 16 roku występował przed Wami widzami, czyli na swojej mównicy. Zacznijmy od najciekawszych. Zacznijmy od ciekawostek zza Wielkiej Wody, czyli kraju, gdzie no, zawdzięczamy na pewno Amerykanom McDonalda, tak. Bardzo się cieszę i patrząc na swój brzuch, dziękuję naprawdę chłopaki. Ale jeżeli chodzi o motoryzację, musimy sobie przypomnieć, że to właśnie Stany Zjednoczone są prekursorem, jeżeli chodzi o ekologię, czyli tak naprawdę oni pierwsi wymyślili EGR, a oni pierwsi stosowali katalizatory. I jak dzisiaj wielu z Was mnie pyta, Łysy, a ile ten twój maciupek, czyli RAM 5.7 Hemi o mocy no, prawie 500 koni, teraz bez żadnego nitro doładowania, pali paliwa? No to odpowiadam zawsze, że no gdzieś między 11-12 litrów w trasie to spokojnie się mieścimy do 120. Każdy mówi, niemożliwe, 6 litrów pojemności prawie. No tak, dlatego, że ma technologię odłączania czterech cylindrów podczas jazdy z małym obciążeniem. I każdy powie, wow, ale technologia, prawie w kosmos można latać. To podajmy sobie na przykład coś sprzed 38 lat, czyli Cadillaca z 1981 w dobie kryzysu paliwowego i dążenia do norm emisji spalin wymyślono silnik o oznaczeniu kodowym L62 pojemności 6 litrów V8, mocy 140 koni, niewiele? No niewiele, ale prawie 390 Nm. Jak ten silnik był oznaczony? No to była V8, myślnik V6, myślnik V4. Dlaczego? Dlatego, że silnik miał zaprojektowany tak układ zapłonowy i tak układ głowic, że podczas jazdy z małym obciążeniem potrafił odłączyć dwa cylindry lub odłączyć cztery cylindry. Czy wiele to wtedy hamburgerożercom pomogło za Wielkim Oceanem i obniżyło te normy? Nie, ale było innowacyjne, może troszeczkę się sypało, ale zapoczątkowało coś, co dzisiaj dla niektórych jest niepojęte, że na przykład tak duże pojemności i duże moce mogą mało palić. I uważam, że naprawdę Cadillac bardzo wiele roboty robił, bo już w latach 70., już w latach 60. klimatyzacja, elektryczne szyby, Nie wiem, światła regulowane, czy o, na przykład nie tylko Cadillac. Wyobraźcie sobie sytuację, że skręcanie i doświetlanie zakrętów to już było w Citroenach w latach 60., 70. DS-y na linki miały do kierownicy, więc te wszystkie innowacje to nie jest taki pstryk, że to nagle ktoś wymyślił nowe, tylko skąd się to kiedyś wzięło. Przejdźmy do punktu następnego. Nie za wiele o Cadillacu? No cóż, po prostu system był innowacyjny i to żadna nowość dzisiaj wymyślona, tylko po prostu naśladowanie czegoś z poprzedniej epoki. A jeżeli mówiliśmy o Mercedesie dla widzów, pragnę tylko przypomnieć, że jeden warsztat kończy Mercedesa i kończy go jutro, a drugi warsztat, czyli tutaj my Kościerzyna, kończy bardzo gruby i syty projekt, który już będzie też do wygrania dla Was we wrześniu. Przejdźmy do, no właśnie, rzeźby w drutu, z drutu, migomatu i wszystkich innych, czyli szalone lata 20. motoryzacji, które w ostatniej serii zapoczątkowały bardzo dużą lawinę zdziwienia Was wszystkich. Wyobraźcie sobie, jak chłopaki musieli mieć nagrzane we łbach, że półdrewnianymi pojazdami, konstrukcjami bito rekordy prędkości, ładowano niesamowite rzeczy i najlepszym przykładem niech będzie bolid młodzieży wiejskiej, który dzisiaj nosi taki synonim. Wtedy to była jeszcze fabryka silników samolotowych i tak dalej, już zaczęły się robić samochody. BMW Brutus. W 1925 chłopaki wpadli na pomysł, że skoro wszyscy się ścigają i skoro wszyscy mają bardzo duże moce, no to my też tak zróbmy. Zamontowali 46-litrowy, tak, pojemność 46 litrów. Różne źródła podają w zależności od ustawienia od 500 do 750 koni mechanicznych, ważący jedyne 510 kg silnik, który był długi na 1,8 metra, szeroki na 0,9 metra, czyli prawie na metr, wysoki na metr, osadzono na ramie wozu strażackiego z 1908 roku. No, całość ważyła około 2,4 tony. Jakie to miało osiągi? Nie wiem. Natomiast potrafiło się na pewno rozpędzić do ponad 200 km na godzinę i robiło niezłe zamieszanie. Dlaczego mówiłem, że chłopaki byli kaskaderami? Przede wszystkim wyobraźcie sobie, że hamulce to tylko były z nazwy. Z przodu nie było czegoś takiego jak hamulce. Hamulce były tylko na tył. I to takie, powiedzmy, że bębnowe. Takie samochody, jak i Rolls-Royce, jak i inne takie szalone silniki 20, 30, 40 litrowe potrafiły w tamtych latach ustanawiać rekordy prędkości, a co za tym idzie, warto przejść, no właśnie, o dekadę wcześniej. Były Niemcy, była Ameryka, no to niech teraz będą Włosi. W 1911 roku Fiat zaprezentował model S76 wyprodukowany w dwóch sztukach. Dlaczego warto powiedzieć o tym samochodzie? Ponieważ był to czterocylindrowy silnik, ponieważ miał jedyne 300 koni mechanicznych przy 1900 obrotów, przenoszony był łańcuchem, miał 4 biegi, ważył 2 tony i jako pierwszy pobił rekord prędkości w tamtych latach, osiągając 220 km na godzinę. Ze względu na fatalne pomysły, jeżeli chodzi o projektowanie karoserii, wyobraźcie sobie, że żeby dolać płynu do chłodnicy, trzeba było podnieść rękę na 1,75 Co za tym idzie, kierowca miał praktycznie zerową widoczność, a środek ciężkości znajdował się tak wysoko, że podczas bicia rekordów prędkości chłopaki musieli mieć niezły fan, kiedy jakikolwiek łuk pokonywali, samochód od razu chciał stawać tyłem. Natomiast pamiętajmy, że jeszcze w tych samych latach, czyli gdzieś 1912, jakiś tam książę odkupił ten model samochodu i niestety do dzisiaj nie zdefiniowano, prawdopodobnie przekroczył tym samochodem 242 km na godzinę. Jesteście w stanie sobie wyobrazić te drewniane konstrukcje, drewniano-metalowe osiągające takie prędkości, bo w przypadku BMW Brutusa, nie wiem czy powiedziałem, że był to silnik V12, warto też powiedzieć, że kiedy odpalano silnik na przykład Brutusa, stało kilka osób z gaśnicą, dlatego że no właśnie to, co leciało z wydechów, mogło zapalić wszystko w okolicy. No, chłopaki się po prostu nie bali, a dzisiaj, o panie, NCAP, 5 gwiazdek i w ogóle, no to ciekawy jestem, jakie te pojazdy miały skalę. W tej serii, słusznie zauważyliście, zabrakło motorów. Oczywiście do Hondy wrócimy, bo jest pewien układ tłokowo-korbowy, który wymaga napiętnowania. Natomiast jeżeli jesteśmy przy motorach, powiedzmy sobie, że w 1955 roku taka firma jak Moto Gucci, Gozzi, Guzzi, Stasiu, weź powiedz, jak to się robi.
Moto Guzzi.
Moto Guzzi.
Stworzyła czterosuwowy silnik o pojemności pół litra i generował on 80 koni mechanicznych. W motorze przy 12 tysiącach obrotów na minutę motor ten potrafił rozpędzić się do 275 km na godzinę, a niektóre źródła podają, że 280. W 1950 roku? No właśnie. Co ciekawego było w tym silniku, poza tym, że z pół litra pojemności chłopaki wywalili 80 koni, czyli idąc matematycznie z jednego litra zrobili 160. Ciekawe, nie? Wyobraźcie sobie, że na każdy cylinder była osobna przepustnica z gaźnikiem, co już powodowało bardzo duże rozwinięcie technologiczne. I projekt ten niestety nie ostał nam się długo, natomiast w Grand Prix w 1955 roku bardzo miał dobre wyniki. A pamiętajmy, że silniki do motosportu, jeżeli chodzi o motocykle, do dzisiaj biją rekordy, czy dwusuwowe, czy czterosuwowe, jeżeli chodzi o pojemność i stosunek mocy. I nie zapominajmy, to, że z jednego litra mogli wygenerować 160 koni, to dalej nie świadczy o tym, że to, co budujemy, na przykład Polonez z silnikiem od Hondy S2000, który generował z jednego litra 120 koni, nie mylmy z samochodów z motocyklami, bo to zupełnie inne zasady. I przejdźmy szybko do ostatniego punktu, żeby Was nie męczyć w ten piątek, a żeby materiał był w miarę ciekawy i syty i pobudził Waszą fantazję, do rozwiązań nowoczesnych, jakim jest VC Turbo z Infiniti, czyli zmienny stopień sprężania. Doszliśmy już do takich czasów, że jesteśmy w stanie tak zaprojektować i zbudować układ tłokowo-korbowy, żeby jeździł nieustannie, nie psując się, a żeby zmieniał swój stopień sprężania z 8,1 do 14,1, z tego co pamiętam. Tak łysy? Tak łysy. Co nam to daje? No, kiedy mamy mniejszy stopień sprężania, albo większy, albo jest auto oszczędniejsze i troszeczkę wolniejsze, albo auto jest wtedy szybsze, kiedy potrzeba i generuje więcej mocy. Nie mylcie tego oczywiście z kompresją, czyli ze sprężaniem, ale jakby był gdzieś film, który zrobiłem o tym i bardzo byście byli ciekawi, jak to działa, bo tu widzicie na filmie, tak, że mamy rozbudowany układ tłokowo-korbowy o jeszcze jeden element, który powoduje zmianę wysokości naszego tłoka. No jest to temat zupełnie na osobny odcinek i takie odcinki chciałbym robić, natomiast pamiętajmy, że nowych rozwiązań jest bardzo dużo, o których nie wiemy, przede wszystkim systemy paliwowe, układy paliwowe, jak to wszystko dzisiaj jest wprowadzane, tylko problem jest jeden. To wszystko jest eksperymentowane dzisiaj na nas, użytkownikach, czyli mamy, tak jak już zawsze powtarzałem, samochód przedliftowy, gdzie my testowaliśmy wszystkie wady i na gwarancję oddawaliśmy samochody, i poliftowy niezawodny, gdzie producent już stwierdził, dobra, usunęliśmy wszystko na naszych głupich Kowalskich i akcje serwisowe, które są wprowadzane, to wszystko świadczy o tym, że ta technologia dąży do tego, żeby było szybciej, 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 więcej, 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 owszem, eko, zieloni i tak dalej. Zatem co? Można zrobić zmienny stopień sprężania. No, nie wiem, czy to jest rozwiązanie super ultra nowoczesne, natomiast wydaje mi się, że jest to na pewno innowacyjna technologia. Infiniti chwali się, że już 20 patentów, żeby to wszystko działało, uzyskali przez ileś tam lat. Zatem przejdźmy do podsumowania. A w podsumowaniu właśnie nie zmieniajmy już kadrów, bo chyba można dostać mindfucka od tej ciągłej zmiany. To jest pomysł pana reżysera, bo tak, tu jest reżyser, operator, dźwiękowiec, scenarzysta, a nie, to dalej jest Stasiu. Drodzy widzowie, w niedzielę o godzinie 12, tak jak powiedziałem, wychodzi Mercedes dla widzów. Aby wziąć udział w konkursie, wystarczy być subskrybentem. No i oczywiście Facebook, Instagram, to wszystko też jest w opisie. Dziękuję, że jesteście. Jest nas prawie milion, to wszystko idzie ku miliona, czyli pierwszy kanał motoryzacyjny na polskiej scenie o tematyce, bo tutaj jakby Sebastian też Kister z nami jest w temacie moto, tylko tutaj mówimy troszeczkę o innym działaniu, więc mamy pierwszy kanał moto, który tak szybko zbliża się do miliona. Oczywiście są kanały, które też mówią, że są najszybciej rozwijające się w Polsce i gratuluję tego rozwoju, więc no, niech się rozwijają. Ja powiem tyle. Nie byłoby mnie, gdyby nie było Was. I tak to się kręci. Nie zamierzam nic rezygnować, nie zamierzam sobie odpuszczać. Mam nadzieję, że po prostu fury marzeń czy auta dla widzów, takie serie będą z seriami stałymi, że starczy mi na to siły i zdrowia. Dziękuję za wsparcie, jakie zrobiliście w akcji z katalizatorami, z tą kradzieżą, bo ja do tego podszedłem ideologicznie. Wartość tej kradzieży dla mnie była niewielka, chodzi o samą ideologię, żeby po prostu schwytać i mam nadzieję, że jeżeli tylko się cokolwiek dowiemy, bo co chwila dostajemy maile, informacje, poza tym policja działa osobno, będziecie wiedzieli o tym pierwsi. Możecie śledzić mój drugi prywatny kanał, czyli Michał Jesionowski Vlog, gdzie we vlogach takich życiowych, zwykłych przemycam po prostu czasami takie informacje, właśnie dzisiaj Stasiowi daję do zmontowania, jak to wygląda od kuchni i tyle. To co? Podobało się, zostawcie kciuka w górę, udostępnijcie, niech materiał się niesie. Mam nadzieję, że piątek i sobota zostały Wam umilone. Przepraszam za ciężką wymowę, ale dopiero znieczulenie mi schodzi od dentysty.
I nie zawracam Wam głowy, bawcie się w piątek, bawcie się w sobotę, a w niedzielę życzę Wam jak najmniejszego kaca i przede wszystkim szczęścia, aby Mercedes, który jest ode mnie dla Was, 190, wartość projektu myślę, że około 100 tysięcy złotych, posłużył komuś jak najlepiej i żebyście to Wy stali się jego właścicielami. Oglądajcie, wspierajcie i niech M4K się rozwija. Trzymajcie się, cześć! Cały czas, okej.
To teraz jest.
Nie wiem, czemu się wyłączyło.
Baterie są nowo zabite.
No dobra. Coś może kliknąłem. No dobra. Ale kosmika wcale... <clears throat> I każdy powie. Czy wiele to wtedy hamburgerożercom? <laughs> Hamburgerożercom, o. O. Jeszcze raz.
Miałem jeszcze pomysł na jeden temat.
Bo się wyjaśniło, ale dwie poprawki muszę zrobić. Kaca się leczy w poniedziałek.
Co?
Kaca leczymy w poniedziałek w pracy.
Aha, aha. No mów mi jeszcze.
Ja nie wyłączę tego.
I <laughs> wyjaśniło się, kto ma lepszego Passata.
Aha. Kto ma lepszego Passata?
No Poli przecież poprawiony.
A to nie, nie, to się w przypadku Passata się to nie tyczy, nie. Nie, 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 nie. Passat pierwszej generacji został zbudowany z prawdziwych, dobrych komponentów już testowanych przed latami. A potem jakieś pompowtryski wprowadzi. Przepraszam, mój Passat ma 650 tysięcy i jeździ. Twoje pompki do dzisiaj się nie naprawiły.
Sam się nic nie zrobi.
No bo depczesz go jak szalony. No ja wcale tak, tłoczysz im po prostu, jakbyś miał jakiś Passerati.